Już za chwileczkę, chociaż niekoniecznie 1 września, bo to wyjątkowo w tym roku jeszcze dzień wakacyjny, ale już 4 września rozpoczynamy kolejny rok szkolny 2023/24 w naszym Nadarzyńskim Liceum Ogólnokształcącym imienia Jana Pawła II. Okres wakacyjny to przede wszystkim bardzo intensywna, praktycznie przez całe 2 miesiące praca komisji rekrutacyjnej. Udało nam się z powodzeniem zrekrutować uczniów do 5 klas. W sumie przyjęliśmy 140 uczniów. Druga ważna wiadomość to jest to, że udało nam się zabezpieczyć w pełni kadrę pedagogiczną, mimo pewnych ruchów kadrowych. To chyba wskazuje na to, że nasze lokalne liceum zaczyna być popularne nie tylko wśród młodzieży, ale również wśród nauczycieli, pedagogów. W okresie wakacyjnym udało nam się wykonać szereg takich i większych, i drobnych prac remontowych w dobrych warunkach lokalowych, w pełni przygotowanej szkole. Tutaj też podziękowanie dla całego personelu obsługi szkoły. Rzeczywiście lato było gorące, a sprzątania sporo, więc w pocie czoła, ale szkoła, można powiedzieć, na dziś lśni i czeka na uczniów. No i myślę, że co możemy życzyć, to radości, szczęśliwych powrotów z wakacji, no i żeby ten rok dla wszystkich jak najbardziej był udany, szczęśliwy i nie tylko na forum edukacyjnym.